Artur, a ty na kogo będziesz głosował?
Powiem ci tak, wybierz kogokolwiek, byle nie Trzaskowskiego. Kogokolwiek. Wiesz, ty jesteś yy, nie z Warszawy, ja jestem z Warszawy, wychowałem się na Śródmieściu, to jest beznadziejny facet. Po prostu jest beznadziejnym prezydentem Warszawy. Moje Śródmieście to jest teraz miejsce, gdzie są tylko turyści, emeryci, influencerzy, do tego tam szaleją hulajnogarze, szaleją rowerzyści, do tego są kebaby, obstrzymury i graficiarze. Plus nie ma żadnych parkingów, a nawet nie ma spokojnego miejsca, bo albo cię przejedzie rowerzysta, albo cię obsra pies. I tak wygląda Śródmieście. Nie da się tam w ogóle żyć. Poza tym, wiesz, w tych całych debatach facet się chwali, wiesz, tymi yy, żłobkami, przedszkolami, to nawet Biejat wysłała dzieciaka do społecznego, bo nie było u niej tego tam państwowego. I jeszcze, wiesz, chwali się tymi tramwajami, zbudowałem tramwaje. To jakiś totalny oszołom jest. Kiedyś to były normalne tramwaje, podwójne miejsca siedzące, człowiek mógł dojechać, a teraz kupił jakieś bydlęce wagony z Korei, czy nie wiadomo skąd, gdzie w ogóle nie ma miejsc siedzących. No jest kilka, ale to generalnie bydlęce wagony. Poza tym, czy on w ogóle jeździ tramwajami? Czy on w ogóle jeździ tramwajami? Się wchodzi do tramwaju, a tam wszyscy drą mordę po rosyjsku. Albo paru meneli leży y, zapijaczonych i cuchnie. Tak wygląda jeżdżenie tramwajami. Poza tym, co to jest za środek transportu? Taka piętnastka z Młocin na Okęcie to jest, nie wiem, chyba szesnaście kilometrów. No to, no to ona jedzie, ona jedzie godzinę, półtorej godziny, godzinę dwadzieścia, jakoś tak. No to ile to jest? To jest dwanaście kilometrów na godzinę. To to jest transport miejski? To wiesz, ktoś pobiegnie szybciej niż, niż taki wynik dwanaście kilometrów na godzinę. Wiesz, to powinien być bezkolizyjny jakiś transport, a nie coś takiego. Poza tym jakieś takie oszołomskie pomysły typu yy, tramwaj tunelem pod Dworcem Zachodnim za trzysta sześćdziesiąt pięć milionów zeta. trzysta sześćdziesiąt pięć milionów zeta to jest siedemset pięćdziesiąt mieszkań komunalnych. Dziękuję. To jest taka, taki szmal. Albo wy, wy, wydumał sobie, połączy sobie tramwajem Puławską z Niepodległości po tej, po Rakowieckiej. osiemset metrów, osiemdziesiąt milionów. Rozumiesz? Metr za sto tysięcy zeta. No to takie pieniądze wywala na lewo i prawo, bo sobie ubzdurał, że będą, że będą, że będą tramwaje. Bo dalej normalnym samochodem nie wjedziesz teraz do Śródmieścia. Ja mam, wiesz, Volkswagena Golfa, y, Diesla, dwa tysiące pierwszy rok. Piękny stan, elegancki, Golf cztery, super sprawa, tak? I co? I nie mogę nim wjechać do Śródmieścia. Mimo tego, że ma katalizatory i nie wiadomo co tam jeszcze.
Nie, nie mogę do matki podjechać pod blok, pomijając tam, że, że nie ma tam w ogóle żadnego parkingu, gdzie mógłbym to postawić. Ale wiesz, ale wielkie wypasione fury, pięciolitrowe, tam czterolitrowe silniki, nowoczesne, którymi zresztą też jeżdżą Ukraińcy i nie wiadomo ile palą, nie, ci to mogą wjechać. Ale ja, wiesz, urodzony w Warszawie, wychowany w Warszawie, meldunek w Warszawie, golfem do mojej matki nie podjadę. Bo sobie ubzdurał, że tam coś dymi. Dalej, on wiesz, mówi, że, że rowerzyści, żeby rowerzyści, rowery, hulajnogi. No i masz, są te wszystkie ścieżki kompletnie debilnie zaplanowane. Bez końca, bez początku. No więc co jest? Jeżdżą po chodnikach. Zapraszam na Grójecką. Jak to wygląda? To jest kwestia czasu. Kwestia czasu, kiedy w Warszawie rowerzysta lub rowerzystka na różowym rowerze obowiązkowo lub jakiś hulajnogarz, hulajnogarka rozjadą kogoś na śmierć. To jest kwestia czasu. Kiedy to się wydarzy? Grójecka, Kopińska, Wawelska, gdzieś tutaj. A, jeszcze zapraszam na to skrzyżowanie. Jeżeli ktoś widział, jak wygląda planowanie ulic, planowanie ruchu w Warszawie, to to skrzyżowanie codziennie jest dzwon. Codziennie. Bo to jest tak zaplanowane właśnie, żeby ludziom upierdzielić życie. I dzwony są codziennie. Jeszcze słyszałem, że chwali się, że metro buduje. Nie wiem tam jak u ciebie, ale pięć linii metra ma być do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Pięć linii metra. I wiecie co? To jest naprawdę osiągnięcie na skalę światową. Pięć linii metra i żadna nie przejeżdża przez dworzec centralny. I żadna nie dojeżdża do lotniska Okęcie. I żadna nie dojeżdża do lotniska w Modlinie. Być może piąta dojedzie do tego legendarnego dworca zachodniego. Zresztą po co ma dojeżdżać, skoro Rafałek właśnie wypierdzielił trzysta sześćdziesiąt pięć milionów na jakiś idiotyczny tunel tramwajowy pod tym dworcem. Więc to jest facet, który rozrzuca pieniądze publiczne na lewo i prawo bez żadnej kontroli. Jeszcze ktoś chciałby zobaczyć coś fajnego? Proszę bardzo. Jest plac Defilad. Można było na placu Defilad zrobić kawałek fajnego miasta. Rozsądnego miasta. Jakieś ulice, kamienice, coś odbudować, odbudować kamienicę Ząbonich, od, odbudować kamienicę Kina Kapitol. No to nie. Wywalili Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Uwaga, za siedemset milionów złotych. siedemset milionów złotych to z grubsza jest te jakieś tysiąc pięćset mieszkań komunalnych, o które upomina się Zandberg i Biejat. To mniej więcej tyle jest. I można to było zrobić. Ale przy okazji tego budowania tego ohydnego, szarego bunkra, to oczywiście zdemolował całą przestrzeń dookoła. Zasypał tunel na Złotej, jakieś wymyślił alejki, uliczki, placyki, nie wiadomo co jeszcze. Poprowadził przejścia dla pieszych naziemne, tam gdzie są podziemne. Rezultat jest taki, że do mojej matki to nie dość, że mnie nie wpuszcza moim Volkswagenem Golfem, to technicznie nie dojadę, bo nie mam którędy. Tak sobie wymyślił. Tak to wygląda. Eee, co jeszcze mogę powiedzieć o Warszawie?
No więc Warszawa jest zajechana przez rowerzystów, hulajnogarzy i jeszcze jest obsrana i zaszczana przez psy. Podobno, nikt nie wie ile, bo nie ma podatku od psów w Warszawie, no to nie wiadomo ile jest psów. Jest dwieście tysięcy psów w Warszawie. To policzcie, policzcie sami. Ile to jest basenów moczu codziennie i ile kilogramów psiego gówna. I kto za to czyszczenie tego płaci? No ja mam takie pytanie, no kto za to buli? Dobra. Co jeszcze? No jest wiele rzeczy, no nie będę gadał. Wiadomo, że, że był na paradzie Dumy Gejowskiej, że strzelił focha za żonkile z rozmowie z Braunem, ma jakieś niejasne sytuacje z przejmowaniem kamienic. No generalnie facet się kompromituje na każdym kroku. No, nie nadaje się na prezydenta, bo tak, promuje ekoterroryzm, wydawanie bez opamiętania publicznych pieniędzy i w ogóle nie ma żadnej wizji epokowych rozwiązań. Wiecie, każdy porównuje z czymś tam. To nie jest kaliber Gierka, który w dwa lata zbudował trasę Łazienkowską i Wisłostradę, bez których ta, to miasto w ogóle by nie istniało. To nie jest kaliber nawet Piskorskiego, który zbudował tunel Wisłostrady, doprowadził Warszawę do Wisły, a jeszcze zegar na Pałacu Kultury zrobił. To jest tak miałki facet bez żadnej wizji. Może nadaje się na, nie wiem, jakiegoś tam e, urzędasa w, w gminie, ale na pewno nie prezydenta Polski. Więc jeżeli nie chcesz mieszkać w wykluczeniu e, samochodowym, e, jeżeli nie chcesz mieszkać w łomocie tramwajów, nie chcesz mieszkać w zalewie psich gówien, nie chcesz być rozjechana przez rowerzystów, jeżeli e, zależy ci na pieniądzach publicznych, żeby ich nie rozwalać na lewo i prawo, to zagłosuj na kogokolwiek. No wiadomo, może poza tymi lewicowymi oszołomami, ale na kogokolwiek, byle nie Trzaskowskiego. Dobra, ja mam pracę do zrobienia, więc na tyle kończę. Pozdrawiam, życzę dobrego wyboru. Cześć!